No. Hej, siemanko kochani, witam was w kolejnym odcinku Symulatora Farmy. Co było w ostatnim widzieliście, kupiliśmy farmę krówek. Od tego czasu co się zmieniło? Prawie że niewiele, ale w zasadzie to bardzo dużo. Co się stało? Musiałem spłacić Matiego, bo truł mi tak dupę, że mu wiszę kasę, że mu wiszę kasę, już mi zaczął odsetki naliczać. I tak kombinowałem, co tu mogę zrobić. Nie miałem innego wyboru niż tylko sprzedać swój ciągnik ukochany, Ventra. Teraz zostałem z hajsem, jaki widzicie w prawym górnym rogu. dwadzieścia dziewięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt dziewięć. Za to się nie da żyć. Ale na szczęście skontaktowałem się z moim dziadkiem i powiedział, że gdzieś tutaj, w tym miejscu, które się nazywa Strych, że gdzieś tutaj został jego stary ciągnik, jeszcze ze starych czasów właśnie. Yy, ciągnik C trzysta trzydzieści Ursus, pewnie znany wielu rolnikom. Właśnie gdzieś go tutaj powinniśmy znaleźć, tylko gdzie on może być? O, jest tutaj. To jest chyba ten, nie wiem, czy będę mógł siąść. E, tak, mogę, to ten. No, no to to jest właśnie mój nowy sprzęt. Nie wiem, ile uda mi się tym sprzętem zrobić, ale będziemy próbować jakoś. Kurwa, nie chcę odpalić nawet, ale ładnie brzmi. Hm, szumy jakieś dziwne słychać. No, nie chcę ruszyć, dobra, ruszył. Gdzie tu jechać? Nie, w ogóle jesteśmy na drugim końcu mapy. Tak, tak. Dobra, jedziemy do Matiego, zobaczymy co tam u niego. Fu, ale fajnie w środku wygląda. Gdzie on tu mieszkał? O, tutaj gdzieś. To bez tych drzew nie poznaję tej chaty. No, brama zamknięta. Otworzymy sobie.
O.
O.
Siemano. <laughs> Co, <laughs> co to jest?
Siema. <laughs> Pa, jaki sprzęt zajebisty. <laughs> Nie pytaj.
<laughs>
Kurwa. A chuj, przynajmniej mam piękne krowy.
O.
Ładne, nie?
Ale powiem ci, że kurde. Fajny. To na złomie byłeś?
<laughs> No, coś w tym stylu.
Złom zbierasz teraz, czy co?
<laughs> Coś w tym stylu.
<laughs>
Kurwa, nie mam za co jeść, za co pić. Co jest chyba gorsze. Kurwa, jaki ten twój traktor jest duży, a mój taki mały.
Zrobić ci kanapkę jakąś.
<laughs> Jakie kurwa ty masz opony, nie? Ty z przodu opony masz większe od moich tylnych.
<laughs>
Napierdala. Ty, czekaj, podczepię sobie twoją przyczepę, zobaczymy, czy w ogóle udźwignę.
No śmiało. <laughs> Ale fajny, skąd to masz?
A od dziadka dostałem.
No co ty gadasz?
No.
Ale rewelacja.
Dziadek miał gest. Miał gest. <laughs>
By go odmalować.
Czekaj, bo nie mogę się podczepić. Ty, chyba nie mogę tej przyczepy podczepić nawet. A.
Podjedź równo, a nie.
<laughs> Robię co mogę, tak?
Co, wsp- wspomagania nie ma?
<laughs> No właśnie.
<laughs>
Coś nie działa wspomaganie. Ty, nie mogę podczepić, ale żenada.
A, bo to jest moja przyczepa, no dlaczego miałbyś móc?
A, to Veno, udostępnij.
Pokaż na twojego.
O, no i pa, bajka.
Tak.
Idzie, idzie, patrz. O kurwa.
Gdzie?
<laughs> Kurwa, ta przyczepa dziesięć razy większa od niego.
Ale fajny ty.
No.
<laughs>
<laughs> Uj, tam parę odcinków się będę musiał przemęczyć.
Jak odcinków? Co to jest odcinek?
Yy, no. <laughs>
Mówisz, że dni, tak? <laughs>
Tak, parę dni się będę musiał przemęczyć. O, a w ogóle...
No fajny, fajny.
No, no, no. Kurwa, jak ja myślę, że mam jechać do siebie do chaty tym czymś. A się tym super ciągnikiem.
Ale silnik w miarę zachowany widzę jest.
No, tam się kręcą te paski, bo nie widzę. Kręcą się, ty.
Tak.
Ale baja.
Wentylator chodzi.
O. Chcesz kupić?
To będzie żyć fajnie.
siedemdziesiąt koła.
A, dzięki, wiesz, ja swoim case'em tutaj
<laughs> Dobra, jadę do siebie.
daję radę.
Czy nie jechaj do siebie? Co w ogóle dzisiaj robimy, bo ja to wiesz, widzisz, bez kasy jestem. Krowami jeszcze nie wiem, jak się zajmować.
No to może chcesz coś zarobić.
No, powiem ci, że bardzo chętnie, bo...
<laughs> No to może skoro jesteś w stanie uciągnąć tą naczepę,
No, jak mi udostępnisz?
<laughs> to zaraz ci właśnie udostępnię. Podczepisz jeszcze tą drugą i zbierzemy to pole u mnie.
Kurwa, nie wiem, czy ja drugą podczepię. <laughs> Za bardzo tutaj kombinujesz.
Ja mam soję posianą, więc tego zbioru tak w sumie dużo nie będzie.
O, to się może na jedną zmieszczę.
Może i się zmieścisz na jedną.
Dobra. Zaparkuję tu w cieniu.
<laughs> Tak. Pooglądaj sobie <laughs> swój nowy nabytek.
Tak.
Nowy zawsze cieszy.
Ta. <laughs> Dobra. Zobaczcie, co tam u ciebie. O, taczkę masz fajną.
Zostaw tą taczkę. <laughs>
Ty, co to jest w tej taczce? Ale łopata, ale jaka dziwna. Wygląda jak odkurzacz. Czy jakiś mop, nie wiem. Ale masz fajne to pole teraz, jak sobie złączyłeś.
No, porobiłem sobie właśnie.
Soja. I co, sporo leci tej soi?
Wziąłem, wziąłem półki, przeorałem. Nawet tony nie mam jeszcze.
Aha.
Także bardzo mało.
O, i tu gałąź znalazłem, patrz. Bogaty jestem, ty.
<laughs> A czym ją sobie weźmiesz, kolego?
No cicho. Potnę na małe pieńki i zaniosę.
<laughs>
Lepsze od zbierania butelek.
No, w sumie tak. Ale czy bardziej opłacalne?
No, zobaczymy.
<laughs> Zobacz.
<laughs> Ty, to pole tutaj, co ja na nim stoję, jest twoje, czy nie?
Nie.
Bo widzę też soja rośnie.
Niestety nie.
Dobra, nie mogę tego czubka ściąć. Jebać. Pochuj, pochuj. Masz...
A problemy techniczne?
Masz tonę?
Ja mówię, że problemy techniczne mam.
A ja się pytam, czy masz tonę.
Będzie, no.
No, no i gitara. Nawet ładnie wygląda to ziarno.
To na dwieście.
Takie ciemne.
Hmm.
To jak masz tonę dwieście, to już masz cztery koła zarobione.
O, no to cool. Super.
E, a jak sobie wyobrażasz sianie tym Ursusem? On udźwignie ten siewnik?
Ciekaw jestem w ogóle. Czy coś...
No może sobie w tym czasie podstaw mi tu naczepę po mojej lewej.
Mhm.
Rozładuję to, co mam. I w tym czasie to sobie pojedź i zasiej trawę tam koło tych krówek, nie?
A no też racja.
Żeby miały co jeść.
Właśnie, bo jeszcze mi pozdychają i cały mój interes pójdzie się jebać.
<laughs> No.
Dobra, to jadę. Od razu na stację muszę zajechać. Pewnie.
<laughs> Łodziak.
<laughs> Ty, nawet prędkościomierz działa w środku, ale bajka.
No niby stary, nie? A wszystko działa.
Hmm. dwadzieścia trzy tysiące kilometrów ma zrobione.
Chyba raz przekręcony jest.
<laughs> No, nie ma kolejnego miejsca na kolejną cyfrę.
<laughs>
Coś dziwnie szumi, jak się w środku siedzi tego ciągnika.
Szumi, mówisz?
Mhm.
Czyli co, niewygłuszona kabina jak w Waltrze, tak?
<laughs> No właśnie.
<laughs>
Znowu przejechałem kolesia. Ale teraz tylko jednym kołem.
A myślę, że nawet cię nie poczuł.
O, ale przynajmniej się tym traktorem nie przewrócę.
<laughs> No tego bym nie był taki pewien.
No i właśnie wziąłem ostro zakręt i było ok.
<laughs> To od razu mogłeś dziadka o ciągnik poprosić.
<laughs>
<laughs> Pewnie twój za grosze poszedł, jak był po dachowaniu.
Mogłem. No, starczyło, żeby ciebie spłacić i zostało mi trzydzieści koła.
Mhm. No to w sumie będzie ci potrzebne trochę teraz do krów, jakaś przyczepa samozbierająca, żeby trawę wieść.
No i coś z ładowaczem czołowym.
Znaczy ja myślę, żeby zmienić ciągnik na większy, więc
Aha. Dobra.
może pomyślę o tym, żeby ładowacz miał. No i też może z Bastkiem się zrzucimy na większy siewnik, bo ty się raczej nie dołożysz, nie?
<laughs> Ile chcesz?
<laughs>
<laughs> Mogę dać osiem dolarów.
Nie. Tak z trzydzieści pięć tysięcy.
Nie mam.
No właśnie.
Choćbym chciał.
Spoko, spoko. Pożyczymy ci.
Uhu.
Siewnik. Siewnik.
Mam nadzieję, że Bastkowi się nie skończyły nasiona.
<laughs> Już mogę mieć gest i kupić ci te nasiona.
<laughs> Chuj, trochę jest jeszcze ich. Ty, nawet ciągnę ten siewnik, ty. Nawet mam wrażenie, że szybciej jadę z nim.
No zobaczymy, jak pójdzie w ziemię, nie?
No, to jest racja. O, jest moja piękna krówka.
A druga? Zdechła?
Nie, też jest. Ale śliczne są, teraz tam idę do nich.
Aha.
E, jak tu się teraz sieje? Co ja potrzebuję? E, pomoc. Zatrudnij pracownika, o. Bo mnie stać.
Mhm.
Opuść siewnik. Czy ja właśnie posiałem coś już? Nie. Dobra. Eee, wybierz materiał Y. Rzodkiew oleista, o. Trawa, o. To mi się podoba. Otwórz pokrywę. Dobra i... B. Włącz siewnik. I lecimy. Sieje? Sieje.
Krówki się cieszą?
Eee, ciężko powiedzieć. Stoją i się patrzą.
Aha.
<laughs> Kurwa, pięć na godzinę jadę.
Zaciekawiłeś.
Cztery na godzinę jadę. <laughs>
<laughs>
To nie rośnie, to spada. Chuj, stoję w miejscu. <laughs> Zero na godzinę.
Mhm.
Jebać, do góry. V, dobra. Nie, może tam jakieś drzewo zahaczyłem. Ta, chyba drzewo zahaczyłem. Dobra. Muszę jeździć w tą stronę jednak. I idzie maszyna.
Cieszę się twoim szczęściem.
Wow, ale tu spadek faktycznie się zrobił.
Podjedziesz do góry?
Znaczy tu nie chodzi o to, żeby do góry podjechać. Ja tu się chyba pozbędę tego pola stąd, tego kawałka. Dobrze, to tylko trawa. A, no jakoś się sieje.
No, ciesz się, że ręcznie nie musisz, nie?
<laughs> Też prawda. Kurwa, już pół zbiornika ropy poszło.
<laughs>
No, ale się krówki cieszą, machają ogonkami. Żrą trawę.
Może się śmieją z ciebie, a nie cieszą.
<laughs> Cieszą się, cieszą.
<laughs> Na pewno.
Mhm, a tu coś innego posiejemy. Soja, tak mówisz?
No, ja, ja siałem soję.
Zobaczymy soję.
Prawie dziesięć ton.
O! To czterdzieści koła dorobiłeś, ładnie.
No, całkiem spoczko. Prawie czterdzieści tysięcy, fajnie, fajnie.
To sprzedałeś już?
Mhm.
O.
trzydzieści osiem czterysta dokładnie.
O, ładnie.
Bardzo ładnie. Chyba kupię ten siewnik większy, wiesz?
To gitara, bo...
Żeby, żeby od razu był z tym, z nawozem.
No, no, no.
<laughs> Dobra, kupuję chyba jednak.
Dobra, to możesz przyjechać od razu.
Nie, nie, no wiesz, u siebie muszę jeszcze.
Hmm.
I nawet kolorystycznie pasuje do mojego ciągnika.
Czy czerwony, czy jakiś nowy ciągnik kupiłeś?
A czerwony po prostu.
Hmm. Kurwa.
Co się stało?
Paliwo mi się skończyło.
Serio?
Ja pierdolę, co ja mam teraz zrobić?
<laughs> No nie mam pojęcia.
Noż ja pierdolę. Ładno mi przywieźć paliwo.
<laughs> Serio?
<laughs> No.
Ojej. Dobra, poczekaj, zobaczę, co da się zrobić. <laughs>
Idę zobaczyć, jak nasrały.
Jaki właściciel, taka krowa, nie?
No ej, czemu one w ogóle nie srają mi?
No czym mają srać, jak ich nie karmisz?
No chyba gównem. <laughs> Gdzie tu się karmi tą krowę?
<laughs> Z głodu się jeszcze nikt nie zesrał.
Ty one nie zdechną mi?
A ja wiem.
Jak ona fajnie sobie żre tą glebę. <laughs>
Czyli zadowolony jesteś ogólnie z zakupów.
Tak, śliczna krowa.
W porządku. <laughs>
O, tu druga. Też zadowolona. Mm. Tak robi.
Co to jest?
Zbiornik na paliwo.
Serio?
Tak.
Skąd to masz?
Kupiłem.
Zajebiście.
Skoro mam biednego sąsiada, to wiesz.
<laughs> Biednego, ale z krowami. Dobra. No, nie widzę nic do tankowania. Czekaj, może trzeba podejść do tego, czy coś?
Pokaż, ja spróbuję.
No, próbuj. O, coś słyszałem.
Zatankowany.
Jak to zrobiłeś?
No może nie możesz z moich tych korzystać, nie? W sumie ma to sens.
Mhm.
Ogólnie zapłaciłem za to paliwo, nie?
To dobrze, dzięki.
Ale już nie będę, <laughs> już nie będę ci nic mówił, nie?
<laughs> To nie mów.
Jak ci idzie?
No jak widzisz. Powoli sobie żyję. Sieję sobie.
Ziarno ci się wysypało?
<laughs> Tak. Bo spanikowałem, nie wiedziałem co robić, wysypałem ziarno.
<laughs> Powoli sobie żyjesz.
Tak. E, nie wiem czy opuściłem.
Ale się
Nie opuściłem, teraz opuściłem.
pierdzieliłeś tak ten ciągnik, czy <laughs> nie widać, czy to rdza, czy to błoto?
<laughs> Też się zastanawiam. Nie no, chyba czysty.
E, ale idzie w miarę, nie?
No.
Zapierdzielasz. Jednak myśl techniczna, technologiczna.
No i się nie psuje w ogóle prawie.
O, to fajnie. Ja myślę, że nap- naprawisz to młotkiem jak coś.
Tylko czasem. <laughs> Albo łomem jakimś.
No. Pilnuj tego paliwa, bardzo cię proszę.
Pilnuję, pilnuję.
<laughs> Masz stację obok siebie, <laughs> ci brakło paliwa.
<laughs>
Tak pilnujesz.
No za daleko, żeby jechać.
No ja musiałem jechać.
<laughs> No właśnie. Miałeś bliżej.
Mhm. Czy na pewno szybciej.
No.
Ale nie przyzwyczajaj się.
<laughs> No i skończyłem.
<laughs> Brawo ty.
Brawo ja. Idę umyć sprzęt.
No i odprowadź Bastkowi, może się nie kapnie.
Na pewno się nie kapnie. Ten mój ciągnik albo się nie czyści, <laughs> albo to rdza jednak.
<laughs> To rdzę podklejasz, to już w ogóle wiesz.
Dobra, siewnik umyję chociaż.
Będzie przypał.
Dobra, czysty.
W ogóle nie widać, że używany. Siewnik, nie ciągnik.
No, no, <laughs> domyśliłem się.
<laughs>
Ja też już kończę.
No, ja właśnie odprowadziłem. Jeszcze pojadę na stację.
No, koniecznie.
Prawie pół zbiornika mam. No to się tak potrafi, tak wiesz. Jest paliwo i nagle nie ma.
<laughs> No to teraz musisz kontrolować.
Pstryknięcie palcem.
To nie Valtra.
Tak. Dobry Ursusik. Dobra.
Ja skończone.
No i widzisz. szesnaście euro koszty paliwa, ty. Ale drogo.
<laughs> A ja od tego kupiłem całą cysternę, <laughs> także wiesz.
<laughs> Ile zapłaciłeś za całą cysternę paliwa?
A z dwa tysiące? Czy nie całą?
Tyle paliwa ci weszło?
Ja tam, nie całą, ja tam wlałem tysiąc litrów chyba.
Ja pierdolę.
No. Także wiesz.
Na chuj ci tyle. To już do końca życia już nie musi na stację jechać.
A, niech stoi. Tak. <laughs>
Tylko do mnie będę musiał jeździć, żeby mnie tankować.
O nie, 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 kolego. Słyszę, że gdzieś klekocze. <laughs> Kurwa, no faktycznie mógłbyś ze sto takich kurwa zaparkować.
Jest moc, jest sprzęt.
Ach, a gdzie te czasy, gdzie miałeś z turem? <laughs>
Tak.
Palić to on ciężko pali.
No, ciężko, żeby ruszyć nim w ogóle.
<laughs> No.
Bo <laughs> mi całe paliwo wyjeździsz. <laughs>
<laughs> Ale zabawa.
To zabawa, zabawa.
Do tego raczej nie podepniesz nic.
No.
<laughs> No nie.
Brakuje tam urządzeń paru.
A otwórz te drzwi wąskie, może tymi wjadę.
<laughs> Czekaj.
<laughs>
Nie, nie wiedziesz.
Nie, no żartowałem.
Tylko zgaś, bo paliwo drogie.
Sam zgasł.
<laughs> No.
<laughs>
Dobra, to moi kochani by było na tyle. Jak widzicie, żyję jak żyję, ale za to mam dwie śliczne krówki. Tam gdzieś. O, obora nie zamknięta. Tak, co się z nimi robi, jeszcze w sumie nie wiem za bardzo. Nauczę się na kolejny odcinek. I myślę, że tam będziemy coś działać z krówkami. Tylko najpierw będę musiał chyba tą soję sprzedać, żeby móc kupić przyczepę samozbierającą. Ile ona tu kosztowała?
No myślę, że tak.
czterdzieści sześć koła, drogo.
czterdzieści pięć?
sześć.
trzy.
Ty, ale tak.
No i tym, że tak powiem, wesołym akcentem kończymy.
No, zależy dla kogo. <laughs> Tak, widzimy się w kolejnym odcinku. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie.
Trzymajcie się, cześć.
Bye.
W moim ogródeczku rośnie Napój mi Maniusiu mego konicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo mnie chce młoda.